Powiem sobie szczerze, nudzę się do takiego stopnia, że wręcz brodę straciłem. A i naprawdę ostatnimi czasy niby są gierki, w które gram, ale nie mogę nic znaleźć. Szukam po jakichś roguelike'ach, czy też właśnie w sumie roguelike'ach, roguelike'ach lub roguelite'ach gierki i w mojej bibliotece było coś Crackpet Show. I gierkę uznałem, że jest nawet ciekawa. Zrobiłem sobie tam jeden run i tak dalej, mówię, nudzę się, potężnie się kuźwa nudzę. Wezmę O B S-a, nagram to, bo czemu nie? Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie się wam oglądać, to obejrzycie. Jeżeli szukacie sobie jakiejś gierki, może się w nią, na nią skusicie. A, a jak nie, to nie. I tyle. Ich nie mam nic innego do powiedzenia. Z tego, co go rozumiem, z tego co pamiętam w sumie, to to jest gra od polskich twórców. Um, więc fajnie. Fajnie, fajnie, naprawdę ciekawa gierka, jak widać już po samym obrazku na samym początku. A, ma troszeczkę dziwne sterowanie pod tym względem, że nie można sobie nigdzie manualnie strzelać, przynajmniej nie miałem broni, która pozwalała mi manualnie strzelać. Eee, ale naprawdę gra mi się nawet podoba. Klikam sobie start. Wchodzimy sobie do naszej gierki. Eee, tak jak powiedziałem, zrobiłem już pierwszy run tutorialowy, więc mniej więcej e, wiem, co się i tak, i tak wydarzy. E, klikam sobie F, żeby się zaaktywować. Możemy być królikiem, e, krową, e, kogutem, e, rekinem, e, szataniczną kozą e, i nikim jeszcze na razie więcej, ale to chyba nie jest aż tak bardzo znaczące. Zagram sobie już raz królikiem, więc królikiem mi się drugi raz nie chce. Zagram sobie po prostu um, psi, wielkim kokiem. I am the cock. And I am the one who knock. Eee, teraz tak, eee, mamy sobie menu, możemy sobie chodzić, jak widać możemy grać cztery osoby, tylko nie wiem, czy to jest multiplayer, czy chodzi o tylko hot seat. Nie mam takiego pojęcia, nie, nie mam zielonego, zielonego, najmniejszego pojęcia nie mam. A mamy cztery klasy postaci, jakim jest Assault Engineer, Medic i Tank. A ogólnie gierka jest w polskiej wersji językowej, jednakże ja nie lubię gierek w polskiej wersji językowej, więc przepraszam, nawet jeżeli twórcy to kiedykolwiek zobaczą, ale polska wersja językowa, nawet jeżeli jest od polskich twórców, do mnie nie przemawia. A no chyba, że to będzie coś, gdzie naprawdę zajebiście polski dubbing działa, ale to takiego typu gierce raczej to nie ma znaczenia. A na szczęście moja kamerka za dużo nie zasłania. A mamy tutaj oczywiście naszą kolekcję, która pokazuje nam odblokowane nasze rzeczy, jakie są bronie, e, utility i chyba perki, tak to przynajmniej to rozumiem, ponieważ tu są broń na pewno, tu są coś, co jest chyba naszym prawym przyciskiem myszy normalnie, e, a tutaj są perki, które się dostaje. Tu jest nasza rybka, która nam leczy, znaczy upgrade'uje nasze skille do różnych poziomów, coś w tym stylu. Jeżeli wejdę w, w perki, e, to na przykład ten poziom, ten Eagle Eye mamy już na drugim poziomie, e, tutaj Big Bullets mamy po prostu na pierwszym poziomie, ale bardziej go się nie da ulepszyć i tak dalej. Mamy tych perków nawet sporo, co jest właśnie fajne, że e, możemy sobie chodzić, mamy, patrzcie, trzydzieści cztery rodzaje broni, e, trzydzieści jeden rodzaj itemów i trzydzieści cztery rodzaje perków, co wszystko trzeba jeszcze odblokowywać i tak dalej, to jest coś, co mi się podoba, że nie mamy od razu na początku wszystkiego, tylko im więcej gramy, tym więcej odblokowujemy i możemy się wzmacniać i tak dalej, to jest fajne. Teraz tak.
E, klasy postaci oczywiście się od siebie różnią, ponieważ e, mamy, wiecie, bronie różne i tak dalej. Jada, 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 ja tutaj dużo wprowadzam. E, Pewgun and Anvil Drop jako jego utility, jeżeli rozumiem, to mamy Zapgun i Turret, e, tutaj mamy Lobogun i Bandages oraz Shotgun i Taunt. I teraz e, coś, co mi się podoba w tej grze, są czasami przeszkody, które, przy których nie można strzelić. Ach, nie można strzelić w linii prostej, ale można lopnąć nad nimi. Właśnie dlatego się przydają się taki Lobogun, ale jednak już nim grałem troszeczkę, e, więc zagram Engineerem, ponieważ zauważyłem, że mamy i szansę na zestunowanie z naszej broni i e, turetka do, postawi do postawienia, żeby oczywiście coś rozwalić, więc weźmiemy sobie tą klasę. O, nawet nie wiedziałem, że można sprawdzić sobie, e, jak się czegoś strzela. Jak widzicie, widać, możemy sobie strzelać w sposób taki, że e, oczywiście możemy chodzić i tutaj po prostu raz klikać, lub po prostu jeżeli my stoimy w miejscu, możemy sobie trzymać e, lewy przycisk myszki. Strzelanie jest e, dość takie proste, ponieważ automatycznie zaznacza nam cel, jedynie możemy sobie zmienić target naszym Q i e, E. No i jeżeli dobrze rozumiem, pod prawym dolnym rogu, jeżeli spojrzymy, mamy naszego właśnie turetkę do postawienia, e, mamy go, e, mamy trzy użycia jego, widać, on jest czasowy, e, więc na wypadek, wiecie, wiecie co, na wypadek drugi raz wezmę, żeby zadać ten, ten jakby, jakby miało mi nagle zabrać tam jedną sztukę. No i wchodzimy do startu i lecimy. Mamy oczywiście Season jeden e, <clears throat> naszego programu, ponieważ my jesteśmy postacią w programie, jeżeli dobrze rozumiem, jest to po prostu są to po prostu level do przejścia, coś w tym stylu. Nawet tego nie wiedziałem, że to będzie miało na tej zasadzie się polegać i jeżeli dobrze rozumiem, każdy sezon się kończy po tym, jeżeli wygramy z naszym bossem, ponieważ na końcu jest boss, tak bym przypuszczał. Więc mamy tutaj powiedzmy trzy sezony, które z czego trzeci sezon jest jeszcze niedokończony, ponieważ jesteśmy w Early Accessie, czyli mamy, jeżeli dobrze rozumiem, dwa, trzynaście leveli, trzynaście bossów do pokonania. Wchodzimy do Prodigy i robimy nasz Crackpet Show. W końcu skończyłeś pierdzielić, cwaniak, możemy przejść do rozgrywki. Chyba mniej więcej możemy pokazać. Na początku oczywiście zaczynamy od e, miejsca, w którym dostajemy upgrade'y, żeby nasze perki wziąć. Mamy tutaj Frenzy, <coughs> czyli zwiększa nam e, naszą <coughs> nasze shot frequency, jeżeli jesteśmy na low H P, średnio mi się to podoba. A drugi mamy stress factor, czyli mamy after receiving damage, czyli potem jak dostaniemy damage, twoje e, ciało zmienia się w... Czy ja dobrze rozumiem, że jeżeli się zdenerwujemy, to ja po prostu popuszczam w gaci i mamy broń, która zadaje pięćdziesiąt procent damage, jeżeli ktoś to wejdzie. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się ani jeden, ani drugi upgrade. Nie wiem, czy upgrade są zależne losowo, ponieważ widzimy, tam jakiś królika jest. E, czy na przykład jest zależne od tego, kogo weźmiemy, czy, czy jaką klasę weźmiemy, czy jaką postać wyglądową weźmiemy, nie wiem, nie, nie mam zielonego pojęcia, może to być po prostu losowe. Zaczynam od robienia wielkiego kupska pod siebie, ponieważ to mi, to mi pasuje bardzo. To mi bardzo pasuje, tutaj reklamy sobie zniszczę, żeby, żeby nie, bo czemu by nie. <coughs> I wchodzimy do naszego levelu. Mamy oczywiście wybór, do którego pokoju pójdziemy. Na początku jesteśmy w jednym z pomieszczeń, które wybieramy i teraz mamy coś takiego, że możemy pójść sobie do, do danego pokoju w zależności od ścieżki. Czerwone te to są oczywiście walki z normalnymi potworkami, te to są unique perk.
<coughs> Do wyboru. No i to też jest tuning pack. Tylko musimy oczywiście patrzeć, do którędy idziemy. To jest coś, co mi się um, kojarzy ze Slay the Spire, czyli naszą oczywiście ścieżkę. E, musimy patrzeć więcej, że jeżeli pójdziemy tędy, to możemy pójść tylko tędy już potem i tak dalej. E, jeżeli dobrze pamiętam, e, klucze to są do wyboru prawy przycisk myszy, czyli nasze utility itemy. Ale zdecydowanie wolę wziąć double perka i potem wejść sobie do broni, tutaj mamy, no nie, zdecydowanie druga ścieżka wydaje mi się na mnie najfajniejsza do zrobienia. Gra, mówię, nie jest oczywi- oczywiście zbyt wymagająca na ten początek, mogę przegrać, ja nie mówię, że nie. Ale zasada jest prosta, po prostu biegasz, w pewnym momencie się res- respią moby e, i laguje mi grę. Jak chcesz, tak szczerze, tak, tak szczerze mówiąc mi laguje grę, więc ja może sobie kliknę tutaj e, tryb wydajności na O B S-ie. Jeżeli to w ogóle kiedykolwiek znajdę. E? Okej, no jakbym, robił, jakbym streama robił, to bym wiedział, że tu jest tryb. A, włącz podgląd. <laughs> Jesteś kretynem, cwaniak. E, wracamy sobie i teraz oczywiście się bijemy. Tak, zrobiłem właśnie kupsko. E, zrobiłem kupsko i mamy oczywiście jedną z mechanik, jaka jest w tego typu gierkach. Ja bym powiedział to z um, Enter the Gungeon, e, czyli dash. Po zabiciu naszych przeciwników dostajemy w lewym górnym rogu, to widzimy, łapki w górę. Łapki w górę e, są e, to po prostu waluty, które wydajemy w sklepie, które czasami możemy spotkać. Ok, area damage oczywiście to weźmiemy, bo nie mam innego wyboru, ale bullets deal area damage, co mi się bardzo podoba, ponieważ jeżeli dobrze rozumiem, teraz jeżeli e, pocisk wybuchnie, dokładnie wybuchnie e, na jakimś tam małym obszarze, więc fajnie się będzie to buffowało. Chociaż broń aktualnie niekoniecznie do mnie przemawia, ale zgaduję, że to będzie po prostu mocniejsze z czasem i muszę zacząć używać mojego prawego przycisku. Co, tylko coś, co mi się nie podoba w itemach w tej grze, co muszę od razu już teraz powiedzieć. Jeżeli rozumiem sobie a, tego, a, na przykład mojego turecika aktualnie, to to nie jest tak, że e, mogę sobie postawić trzy, albo raczej cztery sztuki e, naraz tego tureta. Nie. Ten turet w prawym dolnym rogu, e, w lewym dolnym rogu ma napisaną ilość sztuk, które możemy użyć w ogóle na tym itemie. Jeżeli użyjemy ją tyle razy, ten item znika. A więc muszę z tym być ostrożny. Chain attack. Projectiles bounce between nearby enemies. Zarąbiste. Zarąbiste, to mi się podoba bardzo, ponieważ to da a, nie dość, że moje A... Chodź nie, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. W sensie jest, podoba mi się na pewno, ale mamy super outcome albo średni outcome. Mianowicie, jeżeli a, będzie tak, że pocisk uderzający w przeciwnika wybucha i jeszcze potem po połączeniu się z kimś wybucha, coś pięknego. I jest super outcome! Czyli to, co chciałem. A, mamy teraz oczywiście szczury, które atakują nas gigapaluchem oraz... E, cholera wie, jak to nazwać. Cokolwiek to jest. Cokolwiek to jest, strzela do, do nas z tyłka. A, i no właśnie. Um, takie to będą potwory w tej gierce. Dlatego się tak nazywa Crackpet Show, ponieważ jeżeli chodzi o crack jako Rzeczy, o których chyba nie można mówić na YouTubie, tak szczerze mówiąc, ale... Chodzi o narkołyki, narkołyki. Nie bierzcie. Um, Okej, czyli zrobiliśmy sobie teraz rundkę, gdzie powiedzmy nic nie dostajemy. Teraz mamy tutaj znowu jedną tylko ścieżkę do wyboru. Idziemy do perka, po perku idziemy sobie po broń i tak dalej. W grach typu roguelite oczywiście ja jestem zawsze tego zdania, że e, zdecydowanie e, opłaca się e, bardziej e, inwestować w jakieś dodatkowe perki, czy coś e, pasywnego, ponieważ nawet jeżeli niekoniecznie jest to dobry perk, który jest jakiś giga super e, najlepszy, to zawsze wzmacnia naszą postać bez względu na to, jaką mamy broń. Więc zobaczymy, co dostaniemy. Spike Skin. Whenever you touch an enemy, you damage them. Keep in mind that this does not protect you from taking damage. Czyli mam teraz e, skilla, <coughs> który powoduje, że jak, jeżeli odwalę jakąś głupotę w typu wbiegnę w przeciwnika, to niekoniecznie um, będę e, tylko siebie um, obijał. Tylko zawsze będę mógł obić o, przeciwnika i to nawet sporym damage'em, bo tam było napisane chyba trzydzieści czy sześćdziesiąt damage, sporo damage. Nawet sporo damage, bo to są mniej więcej trzy pociski. I teraz tak, o, o tych barierkach, o których mówiłem, e, właśnie tutaj je e, ładnie widać. Są, e, i właśnie te dupo wy, wystrzeliwacze to ładnie pokazują. E, pociski, które e, one, oni wystrzeliwują, mogą przejść przez tą barierkę i nas uderzyć. I właśnie to są broń, które mi się wydaje, że są bardzo mocne w tej grze, ponieważ <coughs> zawsze trafiamy przeciwnika, nieważne to, czy, czy on jest za, za tą barierą, czy nie. E, jedyne, co mi się wydaje, mogą jest dodge'ować, ponieważ pocisk może polecieć za nich, e, ale można sobie biegać właśnie za taką barierką, nic tam się nie dzieje. Bo otwieramy sobie teraz właśnie e, skrzynkę z bronią, w której mamy Electric Beam, czym jest deals more damage the longer you hold down the fire button. Um, czyli chodzi o broń, w której oczywiście strzelamy i ten laser, z tego co się rozumiem, wzmacnia e, z e, tym każdym chwytem. Jednakże <coughs> ja w tej grze nie lubię, e, znaczy może ja jestem w razie w błędzie, może nie znam jakiegoś buildu, bo wiecie, te roguelike'i mają buildy. Ja wolę sobie chodzić i klikać e, strzałem, niż stać w miejscu i cały strzelać. Nawet jeżeli jest coś opłacalne, żeby trzymać, nie przemawia to do mnie po prostu. No nie przemawia, ja nie lubię grać w miejscu, w, w roguelike'ach stać, a jeżeli tylko i wyłącznie mój damage się zwiększa. Ponieważ wiemy, jak niekoniecznie e, wybaczą. Znaczy gra niekoniecznie wybaczy e, błąd, jakim jest e, otrzymanie czasami e, damage'a. Coś, co mi się podobało w tej broni w porównaniu z tą pierwszą, którą kiedykolwiek grałem w tej grze. Szansa na stuna. Mogę sobie strzelić, e, przeciwnik dostanie stuna. I z tego co rozumiem, jeżeli leci pocisk, który stunuje, to każdy przeciwnik go dostanie, ponieważ na razie do tej pory, jeżeli widziałem, że kogoś zestunowało i się odbiło jeszcze od niego, to też dostała stuna? Kto wie. Okej, teraz idziemy po, po nowego perka. Mam nadzieję, że będzie też ultra fajny. Mówię, to, ta gra nie, nie wygląda na coś, co jest bardzo super rozwinięte, że na przykład można byłoby tu jeszcze powiedzieć, o kurczę, tu porównując X czy Y, to troszeczkę jeszcze ee, mało oferuje. Jednakże Jednakże, szukając pozytywów, ta gra jest dopiero w early accessie, jest nowa, e, <coughs> nowa. Gra nie wyszła dopiero dzisiaj, żeby nie było. E, mogłoby jeszcze twórcy tego wiele zmienić i dodać tak dalej, potem widzieliśmy, ile tych leveli tam jest. To nie jest tak, że ten content będzie stał w miejscu. Więc no, to nawet nie jest kwestia tego, że jakoś liżę tyłek twórcom, nie, bo oni pewnie nie wiedzą o tym, że ja w ogóle tą gierkę dzisiaj nagram, czy coś w tym stylu, pff, nie wiedzą o tym na pewno. Adds a knockback effect to every attack. No i teraz mamy knocka do naszych pocisków, czyli nie dość, że możemy się odepchnąć od przeciwników, albo raczej ich od nas, e, co czasami może być e, naprawdę pomocne. To mówię, no po prostu czy, czyścimy sobie, e, może inaczej, co ja chciałem, co ja chciałem przez to przekazać? E, chciałem to przekazać, że te właśnie um, szczury z paluchami, one wybuchają po śmierci, czyli jakby na przykład przez przypadek mi pociągnęło za spust a, i zestrzeliłbym go w momencie, kiedy jest na mnie, a, no to wtedy a, po prostu bym się tym obronił. Okej, to widzę, że w ogóle mechanika lodu w tej grze, co jest całkiem fajne. Wait, nie miałem tutaj mieć... A to następny pokój miał być, okej. Chciałem powiedzieć, że nie miało być tutaj przypadkiem itemu do wzięcia, ale to w następnym dopiero pokoju, więc sobie wchodzimy do tego pokoju z itemem, więc użyję tutaj e, naszego e, tureta. Chociaż, wiecie co, następny, na, na, następna walka to będzie już boss. To jest, to, to już wam powiedzmy lekko zespoileruję, powiedzmy, nazwijmy spoilerem, e, więc nie wiem, czy ja nie chciałbym tego tureta zatrzymać pod tego bossa, ponieważ ten turet wydaje się być czymś, co będzie mogło nam e, pomóc e, w walce z nim, więc ja no, ja, ja, ja no, ja no, no wiecie, chyba wolę ten turet sobie zatrzymać, może będzie to jakiś fajny item, to sobie będę najwyżej żałował, ale teraz tak, zobaczymy, jaki będzie item, otwieramy go z mikrofalówki, a jest to e, Damage Booster Aura, który powoduje, że mamy aurę zwiększającą nasz damage a, dla mnie i każdego teammate'a, co nawet byłoby fajne w momencie, kiedy by się grało ze sobą, ale w momencie, kiedy gram sam, a wydaje mi się, że większe value wyciągnę z tureta. Będziemy teraz oczywiście do sklepu, w którym będziemy mogli sobie wymienić nasze rzeczy, ulepszyć sobie różne dupele. Zobaczcie zresztą. Mamy cztery sloty, w które możemy coś e, kupić. A, mamy e, sklepikarza, który możemy sprzedać naszą broń. A, który, tylko to ja mam podstawową, więc chyba nic mi nie da, dokładnie da mi zero za nią, ponieważ nie mam innej lepszej broni. Oraz mamy magicznego merchanta, który może nam zmienić broń w jakąś inną. I tutaj wydaje mi się, że jest opłacalne, żeby spróbować, ponieważ mamy gówno broń, a więc mogę sobie zmienić na inną broń. Tylko nie wiem, czy to ma na przykład zależność, że jeżeli mam broń tieru najniższego, ponieważ jeżeli widzimy sobie tę naszą broń po lewo, bo jest ona na fioletowo, czyli zgaduję, że to jest wyższy tier, to czy ja dostaję tego samego tieru, czy mogę losowego tieru dostać? Dlatego mogę sobie ją wziąć, sprzedać najwyraźniej u sprzedawcy i otrzymać tą broń, którą mam aktualnie z powrotem, więc sobie zaryzykujmy naszą rolkę. Dostałem e, muzykalną broń, którą, e, która też polega na tym, że im dłużej trzymamy, tym bijemy więcej. E, no ale nie będę robił sobie do re mi fa sol la si do i tak dalej. Czyli zarobiłem powiedzmy teraz pięćdziesiąt łapek w górę, ponieważ wróciłem do mojej broni, którą miałem. E, <clears throat> A nie straciłem nic. Okay, mogę kupić sobie bombę, czyli Bomberman, feels like Bomberman, drop it, wait and boom, to jest item, który mógł sobie wziąć po prostu do wzięcia. siedemdziesiąt pięć damage to nie jest nawet takie małe, ale nie chcę. Mamy tutaj główinko, e, czyli to jest powiedzmy też mina, a, która zadaje jeszcze więcej damage'u, ale musimy zmusić, żeby ktoś w nią wszedł. E, mamy tutaj oczywiście życie, czyli odrespienie sobie życia, to na pewno to wykorzystamy, jednakże chcę zobaczyć, czym jest Snowball Thrower. E, nie wiem, czy kamerka wam tego nie zasłania. E, strzela e, śnieżkami, które spowalniają przeciwników. Mamy piętnaście damage'a na hit, czyli mamy o pięć więcej damage'a niż aktualnie posiadamy, tylko możemy jedynie zeslowować, a nie zestunować. I teraz nie wiem, czy ja chcę mieć stuna, e, czy nie, ponieważ jeżeli stun nie działa na bossa, zdecydowanie wolę mieć sobie e, broń, którą aktualnie posiadam. Ale jeżeli działa na bossa, może inaczej, jeżeli nie działa, to, to wolę wymienić, jeżeli działa, to wiecie, wiecie co ja się chcę. Także więcej damage mnie kusi, ponieważ mogę, po co kogoś zestunować, jeżeli możemy go wcześniej zabić, więc zmienimy sobie broń, żeby po prostu ją sprawdzić. New weapon unlocked, właśnie przez to też zrobimy. Um, teraz możemy sobie kupić jeszcze nasze życie e, dwukrotnie, czyli mamy dwa i pół życia, pięć razy możemy dostać hita, potem już jest po prostu po nas. E, a w ogóle mógłbym ją sprzedać u kota za połowę ceny. Nie. Jak to strzela? No dość wolno strzela, ale jest chyba loberem jako broń. To jest chyba jako, to jest jako lober, więc w momencie, kiedy byłyby jakieś przeszkody, czego chyba na bossie nie będzie, przynajmniej tak mi się wydaje, a, no to a, zdecydowanie byłoby to fajniejsze rozgrywki. Teraz spróbujemy pójść naszego pierwszego bossa. A boss stage, this is the final encounter in this episode. E, I tak powiedziałem, że do niego doszedłem, przegrałem. Więc zobaczymy, czy teraz będzie tak samo. Mamy turret teraz, więc zobaczymy, czy będzie e, łatwiejsze. Megatoad. Używamy turreta. A, i teraz tak, jak, tak, tak myślałem, jest to e, lober, czyli e, mogę z tą e, bronią e, zmisować. E, I zgaduję, że nie opłaca mi się za żadne skarby e, po prostu, e, jak to się nazywa? Trzymać lewego przycisku myszki, ponieważ nie będzie wybuchowało te, te damage'u. Ogólnie na początku sobie patrzymy do bossa, jak mogę z nim przejechać? On nie jest nawet ciężki. Oj, zaraz się przekonacie, e, taki spoiler alert, e, że jednak to nie jest tak proste, jak się wydaje ten bossem. Pomimo tego, że e, wydaje mi się, że mam teraz troszeczkę lepszy setup, bardziej rozumiem gierkę i tak dalej, a, i może na to się staram na odcinku, to e, będzie e, łatwiej. I teraz mała dobijamy do połowy H P i tak, Megatoad ewoluuje i dlatego e, wiedziałem, że ten e, boss nie jest tak prosty, jakby się wam e, wydawało. E, tym bardziej, że nawet dostałem damage, szczerze mówiąc nie wiem skąd. Tutaj skoczymy i teraz tak, coś co możemy wymusić na tym bossie, ponieważ mamy taką e, naszą pasywkę, to to, żeby wskoczył w nasze gówno. Więc teraz spróbujmy zrobić, tak? E, nie da się tego zrobić. A przynajmniej ja nie potrafię. Chociaż chyba wpadł, chyba wpadł w tego kloca. No i myślimy, że to, ten kloc zniknął? Tak, dostał tą bombę wtedy. Okej, ale teraz stąd uniknąć. Dobrze, mamy jeszcze całe życie. Całe życie mamy, mamy szansę na to, żeby to zwyciężyć. Nie bądź takim gamoniem. Nie bądź takim gamoniem.
To nie są tak ciężkie kulki do, do uniknięcia. Dawaj, dawaj. Jeden hit, jeden hit, jeden hit, one, one shot, one shot, one shot. Let's go. Zwyciężyliśmy. Toad Slayer, achievement zdobyty, rozwaliło mu oko i mamy przez to zdobyte cokolwiek, szczerze mówiąc. Nie wiem, co zdobyliśmy, bo wiem, że to było w tutorialu, ale nie pamiętam. I mogę teraz sobie stąd wyjść. I teraz pytanie, co mi gra powie? Fame zdobyliśmy, dobra. Czyli jeżeli dobrze rozumiem, są, to były trzy coiny, które możemy ulepszyć właśnie te rzeczy w sklepie u rybki. Trophies won for killing the boss. Mam plus jeden e, do naszego trophies oraz mamy new episode unlocked, z jakim jest naćpana świnia, bym powiedział. To powiedzmy naćpana świnia. E, zrobiliśmy, e, jeżeli dobrze rozumiem, fame'u sto siedemdziesiąt dwa za przeciwników, dwieście fame'u za, e, e, za bossy. Zosta zostało nam Zostało nam pięćdziesiąt trzy lajków. Nie byliśmy w Fame Roomie, ponieważ albo nie widzieliśmy, albo e, ominąłem i nie, nie znalazłem żadnego mini bossa, czyli są dwie rzeczy, których nawet nie wiedziałem, że istnieją, a i mnie to bardzo cieszy, bo widać, że ten content jest tutaj jeszcze nie tak bardzo ograniczony, ale jak widać, czasami będzie się opłacało nie wydawać rzeczy w sklepie, ponieważ z tego można potem zrobić fame. A, więc skończyliśmy nasz pierwszy epizod i wydaje mi się, że na tym mogę wam e, powiedzieć. O, poczekajcie, bo tu jeszcze jest więcej rzeczy. Co to jest? Uh, this state of the art machinery is a player's link to the show's sponsors. Becoming more famous and killing bosses grants participants trophies that can be exchanged for bonuses here during the show. Uh, experienced players can switch sponsors bonus in between runs for the best effects. O, czyli możemy sobie jeszcze po zabiciu bossa możemy sobie wydać a, na upgrade naszych sponsorów. Tylko jeżeli dobrze rozumiem, będziesz mógł na przykład wydać, że jeżeli chcesz sobie na tym momencie coś w tym stylu uh, wybrać, to na przykład jeżeli wybiorę sobie Unlock Social Stages, to nie mogę wybrać sobie Extra Weapon ani Healing Hearts. Uh, więc uh, tak mi się przynajmniej wydaje. Wiem, że jeżeli wydam, to pewnie się zrobi na szarą opcję i wtedy będę mógł powiedzieć dwie rzeczy. Nie mam hajsu, więc mogę kupić, lub e, uznam sobie, że zero jest na szaro, że nie mogę wybrać. Więc na razie e, powiedzmy nie będę oceniał, czy można mieć wszystkie trzy, czy e, można mieć tylko jedną. Ale fajnie, bo to w takim razie powoduje, że mi się będzie chciało to może więcej w wolnym czasie pograć coś w tym stylu, ponieważ mówię, serio mi się nudzi. Serio mi się nudzi. Więc ja na ten moment wybiorę sobie, szczerze mówiąc, e, Healing Heartsy, tak powiedziałem. A, ale widzicie? Jeżeli nie wydam punktu, to tutaj mi się odblokowało, tak? Jeżeli wydałem punkt to, to mi się odblokowało to. A, więc e, zgaduję, że możemy zrobić wszystkie trzy. Mogę sobie na te, zabrać te punkty jak co, jeżeli na przykład nie chcę na ten run, jeżeli na przykład chciałbym latać z dwoma brońmi, a, w, na przykład chciałbym dodać to, czyli mam tutaj większą szansę na to sprzedawaniu, albo na przykład potem bym chciał tutaj wziąć, czyli melee enemies have less health, to jest debuff zarąbiste. To mi się naprawdę podoba, wielki twór dla, e, plus dla twórców. I tak powiedziałem właśnie u tej naszej tutaj rybki, możemy sobie do niej pójść, ona bierze nasze coiny, wkłada sobie do mnie w dupę, jak to było widać, e, i wybieramy sobie perk, jeden z dwóch losowych, który możemy, chcemy ulepszyć, czyli jeden to mamy Eagle Eye, czyli zwiększenie zasięgu, a drugi to jest Stress Factor, czyli że nasze bomby e, gówna by robiły więcej damage'u, szczerze mówiąc, e, wybiorę sobie level trzy e, range'a. Tu mamy Stimpak.
Czyli coś, co, czego nie widzieliście, czyli mamy tutaj wydłużenie a, naszego, naszej siły ataków, ale to w zasadzie jeden H P. I mamy bandaże, czyli mamy jedno więcej użycie, zdecydowanie bandaż na, na wzięcie. Tu mamy damage boost aurę, który widzieliśmy, oraz tornado, czyli zmienienie nas w tornado jako użycie prawego e, przycisku. I jeżeli dobrze rozumiem, to jest skill, który powoduje, że nas nie można atakować, czyli zdecydowanie to są lepsze, bo może wtedy mnie weźmie na to, żeby to kupić. I tutaj możemy sobie wziąć e, ulepszenie Piłgana oraz Zapgana i zdecydowanie biorę Zapgun, ponieważ to mi się zdecydowanie bardziej podobało. I to było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek i o w ogóle pokazanie naszej gierki e, Crackpet Show. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, zresztą róbcie co chcecie. To było tyle. Siemanko, peace. Yo!